Nie wiem, czy to jest grzecznie, ale chciałem zapolemizować z tą, z tą nazwą. Jest pewne założenie w takiej nazwie Inspiring Solutions, które zresztą jest typowe dla początkowych faz rozwoju każdej przełomowej technologii, mianowicie, że oto to jest technologia, która dostarcza solutions. I to zawsze tak było. Pamiętacie Państwo, jak, jak się pojawiły pecety, to przez pierwsze dziesięć lat firmy kupowały pecety i wstawiały je do firmy, udając, że aplikują aplikacje pecety do działalności firmy, co okazało się nieprawdą, ponieważ każda nowa przełomowa technologia, to moja, moja ulubiona tematyka zresztą, po pierwsze potrzebuje zbudowania modelu biznesowego wokół tej technologii. W związku z tym aplikowanie solutions nie wystarcza. To jest, to jest początek bardzo dobry, tam te solutions na okoliczność współpracy z klientami albo nawet te duże takie systemy typu S A P czy jakieś inne. One są takimi rodzajem, takimi rodzajami innowacji, które się nazywają inkrementalne. Nie wiem, czy się Państwo kiedyś o tym myśleli, że wszyscy dzisiaj mówią o innowacjach, natomiast jak przychodzi co do czego, to się okazuje, że firmy robią innowacje procesowe, strukturalne albo produktowe. Natomiast przyszedł taki czas i myślę, że, że ta konferencja jest wreszcie w dobrym czasie. Przyszedł taki czas, że potrzebujemy zmian, jakby to powiedzieć, rewolucyjnych, mianowicie na poziomie modeli biznesowych. To jest takie pytanie, które firmy sobie stawiają niezwykle rzadko, e, ponieważ model biznesowy jest dany, wydaje się, że nie ma, nie ma o czym rozmawiać, natomiast trzeba zrobić tak, używając takich właśnie I T solutions między innymi, żeby ten model, który się aktualnie posiada, realizować jeszcze lepiej, efektywniej. Natomiast pytanie jest fundamentalne. Dzisiaj na tym etapie rozwoju rewolucji I T-owskiej trzeba sobie postawić pytanie, czy ten sposób uprawiania biznesu, czy ten sposób na zarabianie pieniędzy, który mamy, jest rzeczywiście dobry. To jest pytanie fundamentalne. Jeżeli sobie odpowiemy na to pytanie, to wtedy się okazuje, że, że te solutions pochodzące z I T muszą się układać w jakąś całość. My musimy umieć robić innowacje holistyczne. Do tego dzisiaj ma służyć I T, a nie do wprowadzania w poszczególnych różnych elementach niezintegrowanych, odłączonych od siebie usprawnień. Także w tym sensie ta konferencja jest w dobrym momencie, byleby nam się udało przemycić tą tezę, że skończył się okres robienia usprawnień, kupowania programów, aplikowania ich w różnych działach, w marketingu jeden program, wszyscy mają Worda, a ktoś jeszcze tam ma jakiegoś Photoshopa i tak dalej. Przyszedł czas holistycznych rozwiązań w I T, ale do tego jest potrzebne inne myślenie na innym poziomie i do tego jest potrzebne myślenie o modelu biznesowym, o tym, w jaki sposób robimy biznes, nie tylko w ramach firmy, Ale w ramach, to moja ulubiona kolejna tematyka, mianowicie ekosystemów. Prawda? Skończył się również czas konkurencji pomiędzy firmami. No, przynajmniej ja jestem o tym przekonany. Ale w takim razie skończył się czas aplikowania takich aplikacji I T-owskich w firmach. Przyszłością współpracy, znaczy konkurencji i współpracy są ekosystemy. Są takie sieci firm, no tak jak w ekosystemie. W ekosystemie żyją zwierzątka, rośliny różne. One są, konkurują o przestrzeń, mają swoje przewagi konkurencyjne, ale w tej konkurencji jest również współpraca. I teraz, gdyby nam się udało, po pierwsze zmienić świadomość firm na tą okoliczność, że potrzebują czegoś innego niż pojedynczego konkurowania między sobą. Ale po drugie, gdyby się nam udało wypracować rozwiązania w zakresie I T, które pomagają firmom ze sobą współpracować, budować wspólnie wartość dla klienta. Zauważcie, że większość tych instrumentów jest oparta na tym starym modelu firmy. Z całym uszanowaniem dla tego, co się robi w, w sektorze I T. Natomiast jest mało instrumentów takich, które pozwalają e, pracować wspólnie nad problemem, wspólnie budować te przewagi konkurencyjne. Do tego potrzebna jest na przykład e, kompatybilność tych systemów I T-owskich. Przez wiele lat przecież to było tak, że w początkach w ogóle się robiło takie, jak to się mówi po polsku, proprietarne systemy, czyli rozwiązania dla poszczególnych firm. My teraz wiemy, że to już jest koniec tego okresu, że my potrzebujemy baz danych, które są w stanie współpracować właśnie w sieciach firmy, że my potrzebujemy systemów, mówiąc ogólnie księgowych, które by mogły wymieniać między sobą dane, dlatego właśnie, że firmy muszą współpracować z sobą. I teraz my w takim razie potrzebujemy innej świadomości I T-owskiej. Przykład, żeby Państwu dać przykład. W tej chwili podstawowym instrumentem komunikowania się są, oprócz S M S-ów oczywiście, są e-maile. Prawda? Ale nie wiem, czyście myśleli o tym kiedykolwiek, że e-maile to jest strasznie, znaczy technologicznie oczywiście nowy, ale strasznie stary sposób komunikowania, bo one w gruncie rzeczy są taką szybszą pocztą. One naśladują te kanały, które już istnieją. Na przykład w firmie. Jeżeli się w firmie używa maili jako głównego instrumentu porozumiewania się ludzi i współpracy ludzi, to to jest zwykle, procedura jest taka. Ktoś posyła maila do ludzi, który, którzy się powinni tym interesować, robi C C do jakichś innych ludzi i mówi, oto jest idea, poproszę o komentarze.
To jest typowo sieciowo-centryczny sposób na, na, na komunikowanie. Potem ludzie przysyłają mu rozwiązania, on coś z nim robi albo nic nie robi. Ludzie nie bardzo mają pojęcie, co on z tym robi, bo, bo jest rzadko feedback i tak. Czy Państwo myśleliście o tym kiedyś, że przyszłością komunikowania jest mechanizm wiki? Prawie żadna firma, jak znam tylko kilka firm, które używają mechanizmu wiki, zamiast mailowania. Mechanizm wiki pozwala bowiem wspólnie pracować nad problemem. Pracować, a nie przesyłać sobie informacje o problemie, czy tam, czy, czy, czy postulaty co do tego, co powinno w nim być, prawda? Czyli mamy dokładnie taki sam mechanizm jak przy tworzeniu Wikipedii albo przy tworzeniu Linuxa, że oto ktoś w organizacji stawia problem, on tam gdzieś siedzi ten problem w przestrzeni, a ludzie nad nim pracują. I mechanizm wiki, jak wiecie, e, pozwala na rejestrację autorstwa różnych tych fragmentów pomysłu, pozwala na ich oglądanie ze wszystkich stron. Twierdzę, w ciągu najbliższych pięciu lat skills związane z mechanizmem wiki w firmach będą najważniejsze. To tyle, długa odpowiedź na, na krótkie pytanie.